Od Konrada Wallenroda. Duda. Haha.
I kładę się odpocząć, także widzimy się pewnie po pauzie. Miałem coś zjeść, ale opiłem się tego oto szejka
Kazotw. Co ty pierdolisz do tej kamery?
i jestem zapchany.
Kazotw. Przestań. Kazotw. Pierdolę. Kazotw.
Czemu tak brzydko?
Kurwa. Kazotw. Kamera.
Cyk, pyk. Nie wiadomo kiedy. Pauza wyszła. Powiem wam szczerze, że nic nie pospałem. Nic nie odpocząłem. Masakra. Tu gadanko, pogadanko, tu zaraz żona napisała, tu dokumenty sprawdzałem, patrzyłem trasę na jutro, bo nowy punkt, chciałem zobaczyć, jak firma wygląda i tak czas poleciał. No, żona, słyszycie, cały czas pisze, także nie pospałem. Nic innego nie zostaje, jak odpalę jeszcze live'ika, bo obiecałem widzom, że po pauzie się odezwę.